Dzień dobry, o co chodzi?
Jestem bratem TVP Rozrywki i mój brat usunął wszystkie filmy i zmienił nazwę na Ekipa.
Zajebiście.
Mam świetną wiadomość.
Jaką?
TVP Rozrywka ten Kidos usunął filmiki i zmienił nazwę na Ekipa, ale został baner z logiem TVN style. KBS Polska do mnie dzwonił.
Ale zostały niepubliczne filmiki na starym kanale TVP Rozrywka.
To twój koniec na YouTubie, tak.
No nigdy w życiu nie będę spamić.
Ty czemu usunąłeś filmiki na YouTubie?
Bo rodzic mówili, że jestem są mały na YouTube'a i musiałem. Co?
Nic.
Mamo, mamo, mamo.
Słucham.
TVP Rozrywka usunął filmiki.
Kuzynko, ciągle Krzysiek i Lisiu mają gówniane kontenty.
Napadniemy na ich typów.
Kto tu?
O ty kidzie.
Wyjazd z mojej chałupy albo dzwonię na policję. Proszę, nie zabierajcie mnie.
Wsiadaj do naszego busa.
Dobra, zabieramy go Kotlesia. Jak on ma na imię?
Nie wiem. Ty jak masz na imię?
Piotrek.
Zadzwoń do Piotrka.
Okej.
Po sygnale nagraj wiadomość.
I co?
Porwali go. To chyba Kotlesia. Dlaczego mnie porwaliście? Nie chcę tam siedzieć.
Bo tam nagrywasz jakieś burze o telewizji i zwiedzanie Kunowa.
TVN i Kotlesia powinni siedzieć w pierdlu. Dobrze, Lisiu, dawaj.
Szybciej, Piotrek, idziemy stąd, zanim Kotlesia będzie nas przytrzymywała.
Okej.
Wracać mi tu, bo ja wiem, gdzie jest dom ekipy Team TV.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić, że jakaś Kotlesia z TVN-em zabrali Piotrka Starczewskiego.
Jaki to adres ich domu?
Gwiazdka, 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 gwiazdka.
Jaki adres e-mail?
Gwiazdka, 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 @gmail.com.
Jeszcze innych bierzemy.
Wiesz, gdzie jest dom Teamu TV?
No prac bardzo justice aresztowanie.
Za co niby?
За порвание i kradzież. Dlaczego tu zrobiłaś?
Tylko przegadywałam.
Ta Jason pregadywalas. Ludzi na pieniądz pregadywalas i porwalas Pietra Starksiuskiwa.
Ja w życiu niczego nie zrobiłam. Krzysiek TV i Lisiu HD mają kontenty te telewizję i srelewizję.
Паждзисас доселе и бидзисас сиюдзела за ТВ и камузем.
O nie tylko nie Kamuś.
No żeś kurte Karli i Karli dwie nie nagrywają niczego. Siema Piotr. No kurde mać, czemu jesteś jak TVP Rozrywka? A tam chopie weź zapieram czyjeś auto. Oddaj klucze, to klucze samochodu mojej mamy. No kurde, zgłoszę kradzież. Pewnie nagrał się dużo w GTA 5.
Wasilij jakiś ATM rozrywka ukradł samochód.
Джейки.
Opel Signum.
Риджистракжа.
TK i gwiazdka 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 gwiazdka.
Забжош тикая и звездочка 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 звездочка.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić kradzież, ponieważ chłop ATM Rozrywka ukradł samochód mojej mamy.
Wiesz dokładnie, ile ma lat ten ATM rozrywka?
Jakieś 5 co kidos TVP Rozrywka. Co? ATM Rozrywka, wyjazd z auta, ponieważ nie masz 18 lat. A mam prawo jazdy. Ta jasne, nie masz, bo na jazdę jest zakaz poniżej 18 roku życia.
Hernandez ATM Rozrywka took the Opel Signum car.
Well, these kiddos are screwed up these days, and let this ATM Rozrywka stop stealing cars from people.
We'll go there soon. If you steal the car again, I will call the police and report the theft.
Kurde, chyba to policja.
Хаха косаби майслисас ATM разривка за бидзисас краделя и спамил на ютубе. Джистес арестование. Нимао и tylko джидзисас. Карл Забакс маме навива уизния. Одидзизяч сиюдзи за ТВНем катлсе ай камузем.
Co on zrobił?
Крадель самокот апел сайнум ай спамил.
Nie, jaja i ła a a a.
Czekamy, kiedy nowy więzień będzie.
Kamuś, za co siedzisz?
Za filmik, w którym kolega znęcał się nad niepełnosprawnym.
Za co?
Za kradzież auta Opel Signum i spam na YouTube.
Ile lat siedzisz?
7.
Ja też.
Uciekamy z więzienia.
Tak.
Tu uciekamy.
Uciekamy, bo zaraz wejdą.
TVN, Kotlesia, Kamuś i ATM rozrywka się ukryli w szafie.
Nie ma ich.
Uciekli pewnie Wasilij. Wasilij, widzę, że okno jest rozbite.
No kiert kozagnosz i mysla ze jesteśmy głupi.
Witam, w czym mogę pomóc?
Daj mi pani pizzę z pieczarkami.
Duża, bo jestem z moimi przyjaciółmi.
Kotlesia weź przestań, bo nas policja znajdzie.
No i co z tego?
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Jestem Ojsilisz Solowie i Z Karolem z Zygzikiem sukami pani klienta ukazali ATM rozrywka, Kamuzia, Katulsia i TVN.
Proszę nie zbliżać się do mnie, nie wolno przepytywać moich klientów.
Lisiu, robimy pułapkę na TVN, ATM rozrywkę i Kotlesi.
Świetny pomysł.
Ała, a, dostałam w nogę.
Ci Krzysiek i Lisiu to D3B1 le, ale nie wiem, gdzie oni są.
To oni pułapkę zrobili.
Spierdzielaj kidzie, jak będziesz porywał Piotrka, to CBŚP przyjedzie.
Kamuś, TVN, Kotlesia, Kamuś i ATM Rozrywka uciekli do piwnicy domu Lisia i Krzyśka.
Aha, to musimy wezwać CBŚP, aby zabrali ich.
Uciekliśmy od nich, udało się.
Raczej nie, bo oni nas i tak znajdą.
Jesteś aresztowany.
Nie, proszę nie.